Taka cieplutka sarenka. Ale spałeś jak zarżnięty, jeszcze cały jesteś cieplutki od senku. Tak? Idziemy brykać. Brykać idziemy, proszę. Już najwyższy czas na brykanie, co? Chodź. Chodź. Ojej, coś dziwnego. Coś dziwnego, tak. Jesteśmy razem, nic się nie dzieje. Proszę, zajączku. Proszę, zajączku. Twój własny, prywatny ogródek. No ja wiem, tak brykasz tutaj, proszę. Ale poczekaj, poczekaj, bo nóżki połamiesz. Nóżki! Na miłość boską nóżki. <laughs> No trzeba sprawdzić, co to. Małe sarenki są ciekawskie bardzo. Jak pięknie sprawdzamy. Dzidziuś do nas trafił w takich niejasnych okolicznościach. Państwo powiedzieli, że sarenka, matka okociła się u nich na sąsiedniej posesji, takiej pustej, ale w dość zwartej zabudowie. No i obserwowali, co się dzieje. No twierdzili, że pewnie on ma chore nóżki, bo matka go trąca nosem, a on nie wstaje. No ale później oczywiście, jak to bywa w terenach zabudowanych, znalazły się psy sąsiadów i matka te psy odprowadziła. Ponieważ nie wracała przez cały dzień, państwo się zdenerwowali i zabrali malucha, przywieźli do nas. To nie tak jest. Matki nie porzucają swoich dzieci z byle powodu. Sarna z reguły odprowadza psy za sobą i doskonale jej instynkt podpowiada, że jeżeli urodziła dziecko w takim miejscu, to nie należy sprowadzać do niego drapieżników, czyli wróciłaby zapewne nocą dopiero. I wtedy by tego małego nakarmiła, a kto wie, czy nie odprowadziła w momencie, kiedy on by na tyle okrzepł, że mógłby wstać i po prostu podążać za matką. To tak jest, że sarny, jelenie zostawiają swoje dzieci często nawet na kilka godzin, bo obecność dorosłego osobnika i jego zapach może sprowadzić drapieżniki, czyli może sprowokować zagrożenie dla tego malucha. Jak maluch jest sam, jego odruchem naturalnym jest to, że jak cokolwiek się dzieje, co go zaniepokoi, to on przywiera do ziemi i udaje, że go nie ma. I jest wtedy bezpieczny, ponieważ jego zapach jest tak neutralny, że dopiero musiałby się na niego ten drapieżnik natknąć, żeby się zorientować, że tu leży jakieś żywe mięsko.
I tak to przyroda ustawiła i my ludzie nie musimy w to ingerować, nie musimy zajmować się rzekomo porzuconymi sarenkami, bo robimy im krzywdę. Dużo trudniej jest je odchować w warunkach sztucznych. Widzieliście, jak bardzo ten mały, ponieważ on miał no może półtora dnia, jak do nas trafił, jak bardzo on identyfikuje się z człowiekiem. On jak coś się dzieje, to patrzy na mnie, liże mnie. Nie jestem w stanie tego nie robić, dlatego że muszę go nakarmić. Stosujemy taką metodę, jak zresztą wszystkie ośrodki. Karmienie, kontrola wypróżnienia i więcej się z tym maluchem staramy nie zajmować, żeby on jak najmniej się przyzwyczajał do ludzi, ale to i tak jest potem bardzo poważny problem, żeby on zdziczał. Liczę też na to, że sarenka, która teraz do nas jedzie, da się jeszcze uratować, ponieważ 4 dni odmawiała przyjęcia pokarmu, a ktoś uparcie próbował ją karmić. I jeżeli da się uratować, jeżeli wszystko będzie dobrze, to już te dwa maluchy są bliższe odziczenia, bo będą tworzyły grupę, która się trzyma razem i mniej im jest człowiek potrzebny w ogóle do szczęścia. Także jeszcze raz apel, który ponawiają naprawdę ośrodki, przyrodnicy, wszyscy. Nie kradnijcie matkom dzieci. Nie zabierajcie z lasu podlotów, nie zabierajcie sarenek, nie zabierajcie jelonków, chyba że są w sposób wyraźny ranne albo wychudzone. Taka mała sarenka po porodzie, on ma zupełnie sprawne nóżki. Ona wstanie, tylko muszą jej się stawy na tyle uruchomić, żeby była w stanie stanąć na te nóżki. Potrzebuje czasu i opieki własnej matki, a nie ludzkiej ingerencji.